Wielu z Was po przejściu Black Myth Wukong na pewno ma pytania. O co tu chodziło? Czym się różnią poszczególne endingi? I czemu jeden z nich jest nazywany tym złym? Moi drodzy, żeby to wszystko zrozumieć, trzeba znać w ogóle cały background postaci, jaką jest Wukong, i trzeba wiedzieć, czym była ta złota tiara oraz o co w ogóle chodziło w całej podróży, jakiej się podjęliśmy. Trzeba poznać trochę kontekstu przedstawionego nam w powieści Podróż na zachód, której kontynuacją był właśnie Black Myth Wukong. I ten właśnie kontekst razem z początkowymi oraz najważniejszymi wątkami tej opowieści omówiłem już w pierwszym odcinku wyjaśniającym, kim była ta postać, więc jeśli go nie widzieliście, to bardzo polecam również tam zajrzeć. Dzisiaj natomiast skupimy się na samej grze, ale zanim zaczniemy omawiać poszczególne akty oraz zawarte w nich historie, to moim zdaniem kluczowym do zrozumienia fabuły tej gry jest najpierw dogłębne przeanalizowanie celu oraz powodu podróży, której podjęła się nasza postać. Zrozumienie, dlaczego niebiański dwór zaatakował Wukonga i czemu ten przegrał swoją walkę, ponieważ nie wszystko tu jest takie oczywiste, jakby się mogło wydawać. A wiele z tych wątków wyjaśnia się właśnie na samym końcu, więc paradoksalnie naszą opowieść zaczniemy właśnie od zrozumienia zakończeń tej gry. Tak więc zapnijcie pasy, bo oto przed wami o co chodzi w Black Myth Wukong i jego zakończeniach. I nie będę tu wnikał w lore poszczególnych bossów, których spotykamy na swojej drodze, ponieważ jest to temat, który poruszymy sobie dopiero w następnych odcinkach. Niemniej jednak na pewno zostanie on wyeksplorowany. Na ten moment musicie wiedzieć, że punktem centralnym naszej powieści będzie nic innego jak ta złota tiara na głowie małpiego mędrca, ponieważ prawdopodobnie to właśnie przez nią boski dwór zaatakował górę Wukonga. Choć może się to wydawać dziwne, ponieważ w kontekście całej gry jest ona całkowicie nieistotna i zbytnio się o niej nie mówi, to jednak zaufajcie mi. To właśnie o nią tutaj wszystko się rozchodzi. I tiarę tę otrzymał nasz małpi król dawno temu od mnicha nazywanego Tripitaka, którego miał ochraniać w ich wspólnej drodze na zachód, o której traktowała większość tytułowej powieści. Jak już wspominałem na poprzednim odcinku, Wukong początkowo myślał, że to zwykła błyskotka, więc szybko ją założył na głowę, ale okazało się, że był to ogromny błąd. Otóż w rzeczywistości padł ofiarą podstępu, bowiem tiara potrafiła wywoływać przepotężny ból na głowie noszącego i Tripitaka wykorzystywał ją, żeby dyscyplinować Wukonga. A samą tiarę otrzymał od Guanyin, czyli właśnie od pewnej bogini, która w tę podróż dosyć mocno była zaangażowana. Tripitaka natomiast robił to wszystko, ponieważ małpi mędrzec sprawiał bardzo dużo problemów podczas podróży i chciał zabijać napastników, którzy ich napadali. Było to jednak sprzeczne z buddyzmem, a Xuanzang, bo tak też się nazywał nasz mnich mający dostarczyć zwoje, był niezwykle religijny. I podróż tak sobie trwała przez kolejne 90 rozdziałów powieści, czego na razie nie będziemy sobie omawiali, ale wiedzcie, że na samym jej końcu nastąpiło właśnie upragnione spotkanie z Buddą i Wukong razem z Tripitaką osiągnęli wtedy stan buddyjski. Niejako sami stali się Buddą.
Było to potężne wyniesienie oraz oświecenie, które przy okazji sprawiło, że tiara na głowie Wukonga zniknęła. Niemniej jednak o dziwo wychodzi na to, że nie do końca tak się stało, ponieważ kolejne lata mijały, aż w końcu następuje to, co widzimy w prologu samej gry. Boski dwór atakuje lud, którym Wukong przewodził, co doprowadza do konfrontacji, podczas której tiara na głowie małpiego mędrca po raz ponowny się pojawia i zaczyna działać, co też powala naszego bohatera i doprowadza do jego porażki. Możemy się jedynie domyślać, dlaczego się zacisnęła i zgadywałbym, że choć kontrolę nad nią miał przecież wcześniej Tripitaka, którego jednak nigdzie podczas tej walki nie widzimy, to jednak musimy pamiętać przecież, że pierwotnie tiarę tę otrzymał właśnie od bogów, którzy doskonale wiedzą, jak ona działa i najpewniej mają nad nią pełną kontrolę. Zhang więc nie musiał być nawet w to wszystko zamieszany i dlatego też jego losy pewnie pozostaną nieznane jeszcze przez długi czas. Wukong więc w momencie swojej śmierci podzielił się na 6 reliktów oraz pozostawił swoje ciało na górze kwiatów i owoców. Co ciekawe, kamienne jajo, w którym był od tamtej pory zapieczętowany do złudzenia, przypominało nieśmiertelny kamień, z którego się pierwotnie zrodził. W dodatku jajo to znajdowało się nigdzie indziej jak właśnie na szczycie góry kwiatów i owoców, więc możliwe, że mamy tutaj do czynienia z tym samym miejscem. Wygląda to więc trochę tak, jakbyśmy zatoczyli niejako poetyckie koło względem książki, rozpoczynając grę bardzo podobną sceną. I lata mijały, aż dochodzimy do momentu, gdy pewien małpi stary mędrzec opowiada legendę o Wukongu. Podobno kamień ten był już tutaj, jeszcze w czasach jego młodości, więc musiało minąć naprawdę sporo czasu od tamtych wydarzeń. I całego wykładu wysłuchuje nasz bohater, łudząco podobny do małpiego króla. Okazuje się, że nasza postać posiada część jego umiejętności i co ciekawe, spotykane w podróży postacie widziały w niej właśnie Sun Wukonga.
Oh, his spitting image, I'd say.
Nie odnosiło się to jednak tylko do cech fizycznych czy wyglądu, ale również i do aury oraz zapachu.
I cannot see you, but I recognize your odor. It cannot be you. You are back? It must be you who took that Kasaya. Now give it back!
I dla wyjaśnienia, starszy Jinji jest duchem postaci, którą Wukong niegdyś spotkał podczas swojej podróży na zachód. Była to osoba, która w imię chciwości i zazdrości chciała dostać przepiękne szaty Tripitaki. Jednakże, jak to często bywa, chciwość nie popłaca, ponieważ Jinji na końcu tej przygody po prostu umiera, a po świątyni, w której urzędował, Pozostają jedynie spalone zgliszcza. Natomiast jego duch, zamiast zwyczajowo opuścić w spokoju to miejsce, został związany z zakopanym złotem oraz bogactwem, które do tej pory jako Jinji zgromadził za życia. Niemniej jednak więcej o tej postaci i jego historii opowiemy sobie później w kolejnych odcinkach. Na razie skupmy się na samej opowieści, bo jak można się domyślać, choć nasza postać nie jest tak naprawdę Wukongiem, tak jest jego reinkarnacją. Dlatego też nic dziwnego, że wybraniec odziedziczył po nim również jego psotliwy charakter, co widzimy na samym początku w intrze do gry.
Huh? Here, you see what bliss my fate shows.
Well, well, luck's around the corner. Seems like he just fell from a fruit tree here.
Oh, yes. Perfect timing. This peach knew I needed a snack. You sneaky rascal! Dare to fool me? I'll make sure you regret it!
Naszym celem więc staje się odnalezienie sześciu reliktów, które pozostawił po sobie Wukong. Sześciu reliktów, które symbolizują jego zmysły i w buddyzmie są nazywane jako Aitan. I są to kolejno oczy razem z obiektami widocznymi, uszy razem z dźwiękami, nos razem z zapachem, język razem ze smakiem, ciało razem z dotykiem oraz na końcu umysł razem z obiektami mentalnymi. I jak możecie zauważyć, jest to bardzo podobne do pięciu zmysłów funkcjonujących w naszej kulturze. Rzekłbym nawet, że wygląda to bliźniaczo, z tym, że w buddyzmie dokładają do tego wszystkiego jeszcze ten szósty element, czyli umysł. I dlatego też cała gra jest podzielona właśnie na 6 aktów. Wychodzi więc po każdym na jeden zmysł. Ale przejdźmy trochę do przodu, bo kiedy już zbierzemy prawie wszystko, to w akcie szóstym wracamy do punktu startu, czyli na górę kwiatów i owoców. Robimy to po to, żeby się spotkać ze starą małpą, która według Baiji, czyli naszego towarzysza, posiada ostatni, czyli już szósty relikt. Jednakże zanim do niej dotrzemy, to przyjdzie nam powalczyć jeszcze z kilkoma przeciwnikami, demonami oraz siłami niebiańskiego dworu. Co ciekawe, podczas tych walk zdobędziemy starą zbroję Wukonga oraz pozostawioną dla swojego następcy w jaskini za wodospadem jego własną broń noszącą nazwę Rui Jingu Ban. Broń ta w rzeczywistości ważyła 13 500 funtów, co w przełożeniu daje około 6123,5 kg. Podejrzewam, że tłumaczyłoby to wywołane w jaskini zawaliska skalne podczas podnoszenia tej broni. Jednakże poza tym wszystkim zdobędziemy też chmurę, na której często poruszał się Wukong. Ta zachowuje się, jakby była świadoma i przede wszystkim jakby rozpoznawała nas właśnie jako swojego poprzedniego pana. I wszystko to przez to, że jesteśmy już w posiadaniu pięciu zmysłów Małpiego Króla, co zbliżyło nas do niego bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Dochodzimy więc na sam szczyt, z którego rozpoczynaliśmy naszą wyprawę, ale poza naszym towarzyszem i kamiennym jajkiem nie znajdziemy tu nic więcej. Jajkiem, z którym choć Baiji próbował wejść jakoś w interakcję, to całkowicie bezskutecznie. Dopiero my otwieramy portal do środka i w miejscu tym czeka na nas stara małpa z prologu. Zabiera nas w podróż po tym miejscu wypełnionym wspomnieniami Wukonga. Przy okazji też wyjawia, że to my tak naprawdę jesteśmy szóstym reliktem stanowiącym mędrca. Jesteśmy tą podstawą życia i istnienia, unikalną dla każdej żywej istoty.
Najważniejszym ze sześciu zmysłów, czyli umysłem. Niemniej jednak z tego, co wywnioskowałem z ostatniej rozmowy pomiędzy naszymi towarzyszami podczas tej przeprawy, umysł zawsze przepada po śmierci. I z tego też powodu jesteśmy właśnie czymś nowym, niejako nowym umysłem Małpiego Króla, jego reinkarnacją i następcą, ale nie samym Wukongiem, który podobno przepadł na zawsze. Dlatego stwierdzenie, że jednocześnie nim jesteśmy, ale też nie do końca jest jak najbardziej zasadne. I w taki oto sposób docieramy w końcu do pustej skorupy po małpim mędrcu. Do jego nieśmiertelnego ciała, które choć pozbawione było wszystkiego, to wciąż jednak posiadało połączenie z tym, co niegdyś w tym ciele żyło. Choć skorupa ta nie posiadała sześciu zmysłów, to wciąż w niej można było dostrzec echo Wukonga i tego, czym był. Naszym zadaniem jest więc połączyć wszystkie odosobnione zmysły w jedność, pokonać tę ostatnią pozostałość po mędrcu i przejąć jego imię. Walka jest długa, a w jej trakcie nasz pusty przeciwnik nawet na chwilę przestaje być aż tak pusty, bo przejmuje od nas pięć zmysłów po Wukongu. Można by nawet odnieść wrażenie, jakby odżyły w nim stare odruchy i jeszcze więcej jego osobowości. Niemniej jednak nasz przeciwnik w końcu upada i znika, pozostawiając po sobie jedynie złotą tiarę. Tiarę, która w pewnym momencie podnosi stara małpa, nasz wcześniejszy przewodnik po tym miejscu. I po krótkiej chwili zakłada ją na czoło naszego bohatera, po czym oboje przybierają pozycję modlitewną. Jest to zakończenie nazywane tym złym, które na pozór różni się dosyć niewiele od prawdziwego endingu, ale jednak jest w nich znacząca różnica i dopiero ten drugi ukazuje, o co tak naprawdę chodziło w tej całej historii. Otóż w drugim wariancie naszej przygody po drodze, poza zdobywaniem reliktów, znajdowaliśmy również sekrety tej całej układanki. Pokonywaliśmy ukrytych bossów i rozwijaliśmy ukryty wątek, który prowadzi nas do Erlang Shena.
<laughs>
Long has an old friend waited for you. Destiny ripens. This last mural holds the key. Go forth. No one sees this myth more clearly than him.
I podczas naszego spotkania mówi on, że nie potrafił nigdy zabić tej małpy, a jedyną istotą zdolną do tego była paradoksalnie sama małpa. Co ma bardzo dużo sensu wobec późniejszych zdobytych przez nas informacji. Bowiem pokonując Erlanga zdobywamy zapieczętowane w jego trzecim oku wspomnienia nikogo innego jak Wukonga. I wydaje mi się, że tymi wspomnieniami może być właśnie zaginiony szósty relikt, czyli jego umysł. Umysł, który nie stanowi tylko jego podobieństwa, a jest dosłownie tym zaginionym umysłem Wukonga. Chociaż tutaj od razu zaznaczam, że jest to tylko moja interpretacja, bo gra nie mówi wprost, czym dokładnie jest to, co uwolniliśmy, więc tutaj można już snuć różne wnioski. Niemniej jednak mam kilka przesłanek mogących potwierdzać, że był to właśnie ten zaginiony umysł, ale o nich opowiem za chwilę. Więc Erlang po całej bitce i uwolnieniu wspomnień przekazuje nam, że dopiero teraz zaczyna rozumieć sens tej walki. Mówi, żebyśmy nie zawiedli tajemniczego w cudzysłowie jego i w domyśle chyba chodzi tutaj o Wukonga, po czym rzuca nam swoją broń, co sprawia, że spadamy z klifu, by go więcej już nigdy nie ujrzeć. Z tą nową wiedzą więc robimy dokładnie to samo co wcześniej i docieramy do skorupy po mędrcu, żeby skopać jej tyłek. Jednak w momencie, w którym mamy mieć założoną tiarę, nasz bohater otrzymuje wizję. Wizję, która wszystko wyjaśni, bowiem porażka Wukonga i cała ta podróż naszego bohatera była częścią jego planu. Wszystko było ukartowane od samego początku, tylko po to, żeby pozbyć się tej przeklętej tiary. Tiary, która po osiągnięciu stanu buddyjskiej małpy zniknęła jedynie pozornie i kiedy Wukong zawalczył z niebiańskim dworem, znów się zamanifestowała. Widzimy scenkę, której wcześniej nie widzieliśmy. Prawdopodobnie pochodzi ona z prologu gry, dokładnie po tym jak Erlang przyszpilił Wukonga, gdy tiara sprowadziła go na ziemię.
What does it matter if you become a Buddha? That headband has always been on your head.
Keep those eyes wide open. Watch me rip it off and break free!
Dlatego też sensu nabierają teraz słowa Erlanga, mówiącego o tym, że nikt tej małpy nie potrafił ukatrupić. Nikt poza samą małpą, co też wtedy pewnie zrobiła w imię wolności i dlatego też wszystko to stanowiło jej plan. Wukong wiedział, że w końcu ktoś zajmie jego miejsce, zbierze wszystkie zmysły i relikty, po czym przyjmie jego imię, ale będzie to już istota pozbawiona tej złotej tiary. Istota, nad którą bogowie nie będą mieli władania. I w wizji, którą widzimy zaraz po scenie z Erlangiem, pojawiają się ostatnie chwile oraz rozdziały podróży na zachód, gdy drużyna bohatera spotkała się z Buddą i gdy później udała się w drogę powrotną na kontynent. Wszystko ma to charakter retrospekcji, jednakże zaraz po tym wizje jakby zmieniają swój kierunek i zamiast do przodu idą do tyłu, coraz bardziej cofając się po rozdziałach książki. Widzimy więc samą podróż, później chwilę, gdy Wukong był uwolniony przez Tripitakę spod góry pięciu faz, żeby mu towarzyszyć w jego drodze, I tak mkniemy cały czas do tyłu, aż do momentu, gdy Wukong po raz pierwszy wypowiada bitwę boskiemu dworowi. O tych wydarzeniach zresztą już opowiadałem w poprzednim odcinku. I scena ta kończy się klamrą, bo dokładnie tak samo Wukong wypowiada bitwę boskiemu dworowi na początku samej gry. Tym razem jednak nie otaczają go świętujący towarzysze gotowi pójść za nim w bój, a jedynie ciała oraz broń. Prawdopodobnie to o nich Wukong mówi w prologu, gdy idzie walczyć z boską armią i to ich śmierć jest powodem ogromnej złości naszego mędrca równego niebiosom. Dlatego też, gdy stara małpa chce założyć nam tiarę, żeby z powrotem nas zniewolić, wizja, której doświadczamy i wspomnienia Wukonga powodują, że prawdopodobnie nie damy sobie tego zrobić. Nie damy z siebie zrobić znowu niewolnika. Mówię prawdopodobnie, bo jednak tego namacalnie nie widzimy i nie można być w 100% pewnym, jednakże jest to raczej bardzo prawdopodobne. W końcu wszystko to wyniknęło właśnie po to, żeby się pozbyć tej ozdóbki na głowie. I z tego też powodu Wukong umarł. Pozostaje jednak pytanie, czy faktycznie umarł na dobre i czy jesteśmy jedynie jego reinkarnacją. Choć posiadającą wszystko, co go stanowiło, to jednak wciąż będącą zupełnie inną istotą. Bo jest też możliwe, że wtedy, gdy doznaliśmy wizji i połączyliśmy wszystkie 6 elementów, nastąpiło pewnego rodzaju odrodzenie i w naszym ciele powrócił stary Wukong. Zresztą zauważcie, że nasza postać w przeciwieństwie do małpiego mędrca nigdy się nie odzywa. Może tak naprawdę była jedynie niewypełnionym naczyniem, które od początku do końca miało służyć temu, żeby Wukong powrócił. Choć jeśli jesteśmy uważni, to w grze możemy odnajdywać informacje o tym, że Wukong tak naprawdę zmęczył się też tą nieśmiertelnością, że nie stanowiła już dla niego żadnej wartości. W przeciwieństwie oczywiście do samego siebie z początku książki, gdzie poszukiwał i pragnął tego stanu. W pogoni za nim zresztą zostawił swój lud oraz szczęśliwe życie i wyruszył w podróż trwającą ponad dekadę. Już nawet podczas pierwszej walki z Erlangiem padają słowa.
The victorious fighting Buddha. Have you any idea how many would give their everything for immortality?
Immortality? <laughs> For that word, all realms and beings have ruined themselves.
Jeśli więc nieśmiertelność była dla niego czymś zbędnym, to czy sugerowało to, że wyrzekł się jej w imię wolności? A jeśli już się jej wyrzekł, to czy zrobił to poprzez dosłowną śmierć i podarowanie swojego jestestwa następcy, przez co ten Wukong, którego znaliśmy, faktycznie już by nigdy nie powrócił? Czy może zrobił to poprzez samo wyrzeknięcie się tej nieśmiertelności i stanu buddyjskiego, który osiągnął pod koniec książki? Wciąż jednak przy okazji planując swoje odrodzenie i powrót jako stuprocentowo ten sam byt, bo śmierć była mu jednak nie w smak. Ciekawa kwestia. Stara małpa, gdy zabiera naszego bohatera na spotkanie z pustą skorupą dawnego mędrca, mówi nam kilka interesujących rzeczy, które by potwierdzały tę tezę.
<laughs> Gifted they may be, yet strive they not. Content with little and lost in lust. Seek the ease, yet crave the renown. They yearn for freedom, yet aspire to Buddhahood. They always want both, yet nobody can and nobody should. Such was the folly of the Bull King and Wukong.
Destiny's favor calls for the resolution to sever all desires. You should mark well these words.
Jakby czytać między wersami, to można by odnieść wrażenie, że próbuje nam ona przekazać, iż stan buddyjski oraz wolność właściwie się wykluczają. Nie można być Buddą i jednocześnie być wolnym. Nazywa to szaleństwem. I dlatego też Wukong, wedle przytoczonej wyżej interpretacji, wybrałby właśnie tę wolność. Wtedy też moglibyśmy założyć, że to właśnie on pod koniec powraca. Odrodzony, ale już nie jako Budda, bo stan ten pozostawił za sobą w zamian za pozbycie się tej tiary. Niejako go poświęcił. Możliwe, że nawet spowodowało to przy okazji zanik jego nieśmiertelności, która mogła być przecież skorelowana z jego poprzednim ciałem. Oczywiście nie jest to pewne, bo jednak stan buddyjskiej małpy, a nieśmiertelność to były dwie różne rzeczy i należy o tym pamiętać. Oczywiście założenie o odrodzeniu Wukonga wymaga przyjąć, że po drugiej walce z Erlangiem z jego oka uwalniamy właśnie szóstą relikwię stanowiącą jego oryginalny umysł. I powodem, dla którego uważam, że jest to możliwe, jest chociażby to, że gdy zaczniemy nową grę plus, w naszym wyborze perków zobaczymy właśnie odblokowany szósty element o nazwie Uwolniony Umysł. Oczywiście warunkiem do tego jest osiągnięcie właśnie tego prawdziwego endingu, czyli pokonanie Erlanga. Niemniej jednak, jak już wspominałem, tutaj wchodzi po prostu interpretacja, bo każda opcja z tych trzech przedstawionych przeze mnie jest równie prawdopodobna. Chyba że macie swój własny pomysł, wtedy dawajcie śmiało znać w komentarzach. No i kolejnym dość kluczowym pytaniem powinno być to, dlaczego ta stara małpa w ogóle zakłada naszemu bohaterowi tę relikwię. W przypadku bad endingu kończy się to tym, że nasz bohater pozostaje w tym jajku na zawsze w stanie stagnacji i wydaje mi się, że to właśnie o to od początku chodziło bogom. Obawiali się naszego psotnika i mu nie ufali, a że nie potrafili go zniszczyć, to musieli opracować pewien plan. Gdy Wukong się więc rozbił na relikwie, to zadbali o to, żeby kolejne jego wcielenie nieświadomie powtórzyło jego błąd i dało sobie założyć tę smycz. Dało z siebie zrobić niewolnika. Do tego potrzebowali więc agenta, który o wszystko się zatroszczy i dlatego też wierzę, że stara małpa była właśnie agentem bogów, który miał wszystkiego dopilnować. Gdy płyniemy razem z nim, to ten opowiada o Wukongu, ale zauważcie, że wypowiada się o nim w sposób lekko pogardliwy. Jest to ukryte, ale kiedy wiemy, co wiemy i zaczniemy analizować jego słowa, to zauważymy, że wypływa z niego czysta niechęć.
Since his early days, he'd had an eye for the finer things, and a will to wrest them from others. Laying his eyes on, then craving to seize their riches. No better than the Black Bear and Ginger, I say.
He can't have an eye for the finer things while the Buddha oversees the three realms. Well, I hardly think that's fair.
How insatiable. Not content with his kingdom and title below, he asked for a position in the celestial court. But soon after his wish was granted, his joy turned to rage, all because he wasn't invited to a feast. He nearly ruined the entire celestial palace. <sighs> Ears fume at unfavorable news. As untamed and ungrateful as that yellow rat. Well, beasts are beasts, don't you think?
He was young. He didn't know any better. Hadn't learned from the Buddha or our master yet. Aren't you being a bit harsh? Dredging up the scandals from his youth?
Like his adulthood was any better. Since his release, he had claimed to have learned manners and discipline. Yet his wee Frankencheche gave him away. <sighs> Posing as an idol, he degraded the gods. Clear was his defiance of the doctrines he had learned.
You mean this boy is to take Wukong's name? He's not!
Sun Wukong is long gone! <sighs> Bajie, deep down, you know he wasn't all that perfect.
Oczywiście można by założyć, że zakładał tę tiarę w naszemu bohaterowi z niewiedzy, ale przecież zobaczcie, że gdy płynie, to opowiada nam o wszystkich szczegółach z podróży Wukonga. Dlatego też musiał być wszystkiego świadom i na pewno też świadom był tego, czym w rzeczywistości była ta złota tiara oraz co spowoduje jej ponowne założenie. I w tym wszystkim zastanawiają mnie dwie rzeczy, które nie zostały jeszcze wyjaśnione. Po pierwsze, jak to się stało, że Erlang posiadał w trzecim oku, w zależności od interpretacji, te wspomnienia lub umysł Wukonga? A po drugie, co z naszym towarzyszem Bajim po samej walce ze skorupą mędrca? Przecież on tam wciąż musiał być i chyba wiedział, co się stanie, gdy zostanie nam założona na głowę ta przeklęta błyskotka. Czemu więc nie zareagował? Czyżby ta stara małpa mu coś zrobiła? Oczywiście nie wierzę, że mógł być on kolejnym agentem wrogów działającym w zmowie, bo przecież był to stary przyjaciel Wukonga, z którym mieli bardzo ciepłe stosunki i to widać było po tym, jak się o nim chociażby wypowiadał. Oraz również jak to się w ogóle stało, że ta stara małpa znalazła się w tym jajku przed nami, podczas gdy Baji nie był w stanie się tam dostać bez nas. Tego wszystkiego nie wiemy i może się to wyjaśni w przyszłych DLC do tej gry, ale mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi już lepiej rozumiecie fabułę Black Myth Wukong. W kolejnych odcinkach omówimy sobie poszczególne akty i wejdziemy trochę głębiej w tę grę, a jeśli chodzi o dalszą fabułę samej podróży na zachód, to jeszcze się zastanowię, co z tym zrobimy, bo to już wszystko będzie zależało od tego, jak dużym zainteresowaniem będzie się cieszyła ta seria. Najważniejsze do zrozumienia gry, czyli background Wukonga zawarty w pierwszych 8 rozdziałach znacie, ale w formie dodatku możemy również sobie omówić całą podróż. Wszystko w waszych rękach, a tymczasem ja zachęcam do wspierania kanału, dzięki za łapeczki oraz komentarze, do zobaczenia niebawem, cześć!